Siema, siema, z tej strony Szonetti, no i co dzisiaj kolejny odcineczek z S F A. E, dzisiaj sobie ciśniemy z lożkami, dzisiaj tak naprawdę jest niedziela, jest godzina dwudziesta czwarta, w sensie no dopiero dzie-, niedziela się zaczyna, więc mamy jeszcze weekend epicki. Ja tutaj zwlekałem tak naprawdę do, mm, do końca, mm, tego weekendu, żeby tak naprawdę kurczę zdobyć te runki, żeby na runkach się trochę poprzebierać, chyba mnie rozumiecie, e, żeby poklikać te lochy, tą wieżę i tak dalej, żeby mieć po prostu itemy z runami. Także myślę, że możemy już zacząć tego pusha. E, możecie zostawić łapkę w górę, subek, dzwoneczek, przejść do grupy na Discordzie dla moich widzów, na którą was serdecznie zapraszam. No i napisać w komentarzu, e, jaki wam się progres udało wbić na waszych kontach na E U dziewięć, o ile w ogóle gracie. Jak nie, to możecie napisać, e, który wy macie najwyższy poziom w grze. E, no i dzisiaj sobie będziemy klikali, myślę, dosyć mocno. Mam taki plan bynajmniej, więc zobaczymy, jak tutaj gra nas rozpieści, jak nam pomoże tutaj, kurczę, wbijać. W ogóle możemy sobie już... Aha, nie mam jeszcze stojaka, dobra, to nieważne. E, ten stojak się potem odblokuje, nie będziemy teraz puszować, bo też grzybów nie mam, szczerze mówiąc, za wiele. E, więc kurczę, no dzisiaj będzie taki pół na pół ten push, no ale myślę, że się uda, nie? I w ogóle, w ogóle właśnie, widzowie, jak chcecie, to możecie wesprzeć mnie z kodem Szonetti na home S F Game kropka net. Myślę, że to będzie naprawdę miłe z waszej strony. Nie oszukujmy się, będzie to bardzo miłe. <laughs> A mi to po prostu pomoże tam w jakiś sposób, wiadomo. E, dobra, mamy tutaj siedem baniek, które zaraz sobie wydamy. No ale zanim to, to tak naprawdę trzeba wieżę spuszować ile się da. Bo tutaj, kurczę, no chłopaki mogą mi, e, dosyć sporo dać, jeśli chodzi o ten expik, także sobie porobimy, myślę, dzisiaj. No wydam koło trzystu grzybów, nie będę jakoś mocno szalał, e, żeby też w tygodniu coś tam podziałać, e, nie będziemy się ograniczać tylko do epika. E, no cóż, rozmontowanie mamy już zrobione, także kurczę, lipa, ale dobra, e, czekajcie. Dobra, to sobie sprzedajemy osiem banieczek, tak naprawdę możemy w staty sobie w tym momencie już załadować. No i co mogę wam powiedzieć, bardzo fajny serwer, mm, bardzo, bardzo. Ekipa naprawdę bardzo, bardzo zgrana, ja to mówię w sumie co odcinek, ale no, co mam wam powiedzieć, nic się nie zmienia tak naprawdę. Ekipa dalej jest tak mocno zgrana jak była, więc kurczę, warto po prostu o tym napomnieć tak naprawdę przy każdym odcinku, jeśli tak, tak jest stan rzeczy. No co, mam już tutaj pięć ulep, jeśli chodzi o zarządcę areny. E, oprócz tego mm, mam już pierwsze tysiąc run. Raz wziąłem skipa siedmiodniowego, o ile pamiętam, także no jedną ulepę w teorii straciłem, ale, ale po prostu, e, tak musiało być, więc dobra. Mm, sprawdzamy sobie procenty na lochy. Sprawdzamy procenty na lochy, no i pierwsze co, e, nam się tutaj, kurczę, może udać zrobić, to ten pan, na którego mamy aż trzydzieści pięć procent, więc trzecia próba powinna siąść. Dokładnie mamy to. No i teraz tak naprawdę wieża. Wieża do dwudziestej piątki. Mm, tutaj do dwudziestego szóstego tak naprawdę przeciwnika możemy sobie dojść śmiało. Także sobie to zrobimy, myślę, na spokojnie. Tutaj dwadzieścia pięć procent aż było. Spoko, mamy to, e, zrobione. Więc teraz możemy sobie, mm, wsadzić tutaj ten itemek, e, zobaczyć na co jest to. Na rękę, ale tutaj słabszy, słabsza runka.
No i dobra, mamy wszystko zrobione. Spytacie się, czemu nie mam tu epika? Z racji takiej, że miałbym za dużo tak naprawdę inteligencji w stosunku do wytrzymałości i po prostu nie miałbym złotych melodii, złotych nutek, które są dla mnie bardzo potrzebne w tym momencie, więc sobie po prostu je zostawiam, nie? W sensie ten itemek jeden. No co, na tego pana mamy pięć procent, więc to nie jest mało. Myślę, że on powinien szybko dosyć paść, <laughs> taką mam nadzieję bynajmniej. No i tutaj po nim myślę, zaraz sobie przejdziemy do kolejnego już przeciwnika, którym jest adwokat diabła. No bo tutaj ten adwokacik, kurczę, fajnie by było go kliknąć i <laughs> ludzie mówią, że jeśli nie zrobi się tak naprawdę piekła za jednym podejściem, no to ma się klątwę S F-ową. Ja co prawda go nie zrobiłem za jednym podejściem, no ale mam nadzieję, że mnie ta klątwa po prostu ominie. Dobra, mamy trzysta piętnaście grzybów, myślę, na koncie, także kurczę, no jest ciężko, jest ciężko. <laughs> Myślę, że tutaj możemy, hmm, możemy jakoś, kurczę, jeszcze spożytkować ten progres, powiedzmy tornadem, e, tutaj doczłapać się jakoś do tego epika. Mamy tutaj tak naprawdę mm, kolejny epik. E, ok, go sobie umieścimy tu, no i przejdziemy dalej klikać tak naprawdę, bo tutaj myślę w tornadzie mamy jakieś szanse, ten dwieście trzynasty poziom z tornada można by było ubić. No dzisiaj musimy trochę eko zagrać, jeśli chodzi o grzyby, e, ale myślę, że to nam nie przeszkodzi w jakimś tam większym progresie, bo już zobaczcie, ile wbiliśmy, a jest to dopiero początek tak naprawdę. No, dawaj koleżko, damy mu jeszcze trzy grzyby. I właśnie, czekajcie, czekajcie, bo ja mam tutaj pupile i te pupile myślę, że nam padną, e, jakieś środowiska w sensie w pupilach mogą nam paść, a co za tym idzie, wbijemy sobie poziom i z-, pokażę wam fajny myczek. Fajny myczek, jeśli się nie przebieracie za grzyby, polecam wam codziennie robić, robić tak naprawdę, e, kurczę, co, jak to się nazywa? Mm, kostki, kostki, bo te kostki dają nam epiki, dają nam dosyć sporo tych epików bynajmniej mi, więc może jakaś brońka się trafi tak naprawdę i pomoże nam w lożkach. Zobaczymy, jak to wyjdzie, no ale na pewno trzeba mieć na to nadzieję, nie? Dobra, tutaj sobie myślę poskipujemy od razu kółko. Dobra, czekajcie, bo ja nie mam itemów, tak patrzę teraz, kurczę. Więc tutaj trzeba posprzedawać to, co się da, no i cisnąć dalej, nie? Zrobimy sobie od razu wszystkie takie grzybożerne rzeczy, jeśli chodzi o naszą postać, aby po prostu móc się wyklikać z tych grzybków. No i dobra, dawaj koleżko, tutaj wypstrykajmy się z tych kręceń, no i to chyba w sumie wszystko. Eee, dobra, zrobimy tak i, i, i szukamy broni, szukamy broni, także tutaj bierzemy sobie epika, no i nie ma w pierwszym tak naprawdę rolu. Eee, dobra, jeden.
Okej. Dobra, tutaj drewienko sobie weźmiemy, przygarniemy, zobaczymy, czy się nam uda. Już chyba z dwie lub trzy bronie z tego wziąłem, wyciągnąłem, także no naprawdę siada to nieźle, no ale myślę, że skoro wytraciliśmy, że tak powiem, e, skoro już tyle epików trafiliśmy, no to tego trzeciego dnia ostatniego może już być z tym ciężej, chociaż ja się jeszcze nie poddaję, mamy jeszcze ostatnią próbę. No niestety, no niestety nie siadło, a brońki mamy naprawdę niezłe, więc kurczę, wypadałoby to zmienić. No aczkolwiek nie będziemy się nad tym jeszcze zastanawiać jakoś głębiej. Po prostu pociśniemy sobie dalej i spróbujemy z lożków tutaj coś wyfarmić. Może akurat się uda, kurczę, mam taką bynajmniej nadzieję. No i co, zobaczymy teraz, na co mamy największe procenty. Myślę, że na wieżę mógł, mógł, mogło mi tutaj skoczyć, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Czekajcie, ok. E U dziewięć. Cyk. Sprawdzamy. No i tak, mamy na pewno dziewięć procent na tego pana, więc tutaj możemy sobie go jeszcze spokojnie kliknąć. Ok. No i na tego pana mamy osiem procent, tak, więc tutaj no to jest jeszcze klikable, że tak powiem. No co tam dalej mamy? Czekajcie, czekajcie. W sumie na tego pana mamy jeszcze osiem procent. Aha. Itemki. O, jakaś tutaj nowa brońka dla Barbara. Jak, jak rozrzut? Rozrzut, ok. Spoko. Yy, Tutaj takie sobie. No niech będzie, dobra. Yy, Tutaj trójeczka jeszcze siądzie z tego, co tam widziałem. No i zobaczymy, jak to dalej wyjdzie. Yy, dwieście sześćdziesiąt jeden na inteligencję. Spoko, łączna odporność, ok. I, i, i mamy jeszcze na czwóreczkę aż osiem procent, więc tutaj możemy jeszcze sobie, myślę, go kliknąć na spokojnie. No dawaj, koleżko. No osiem procent to nie jest, nie jest mało w żadnym by wypadku, więc tutaj on powinien dosyć szybko nam się poddać. Dokładnie, mamy tutaj itemek dla Barbara. Szkoda, że tych gemów nie nakopałem na początku przed pushem dziesiątej kopalni, no ale już cóż. No nie, nie, nie kminiłem nad tym aż tak mocno, więc no po prostu <laughs> tego nie zrobiłem. Dobra, mamy na wieżę w teorii procenty, tylko te procenty to jest tak, kurczę, osiem, pięć, osiem, pięć, nie? Yy, więc kurczę, czy ja bym chciał jakoś tu mocno puszować? Czy ja dzisiaj chcę się skupiać na wieży? No nie wiem, nie wiem. Myślę, że nie do końca. Mamy piątkę procentów na, na jeszcze strefę mroku, więc na pewno jeszcze strefę mroku sobie próbujemy docisnąć. Tylko tak, dobra, budki, budki. I budki będą dla nas dobre w sumie te budki. Tylko czy my chcemy? No my moglibyśmy się w ogóle poprzebierać, nie? My moglibyśmy się w ogóle poprzebierać, więc sprawdźmy pierwszą, pierwszego epika. Mam, miejmy nadzieję, że to broń. Jak będzie to broń, to, to jestem naprawdę fartownym człowiekiem dzisiaj. No niestety nie jest to broń, ale może jeszcze raz.
Dobra, jakaś klatka plus trzydzieści siedem, także bardzo soczysty itemek. E, tutaj możemy sobie uzyskać klejnot. Ok. Ulepszymy sobie razy dwa, bo tutaj razy dwa sobie wszystko ulepszamy jakoś, żeby to wyglądało. No i co, może jeszcze ostatni powiedzmy itemek. E, ok, niech będzie. Dobra, tutaj spróbujmy. Dobra, jeszcze spróbujmy kilka odświeżeń, powiedzmy, zobaczymy, na czym nam to się zatrzyma. I, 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 i my jeszcze będziemy puszować dalej lożki. Dobra, nie, nie, bo tutaj klepsydry, ja też mam mało grzybów, więc tutaj możemy sobie na tym, na tym pięć procent spróbować go kliknąć. Ok, siadło, fajnie. Dobra, tutaj sobie zakładamy ten itemek i w sumie możemy sobie spróbować już tą wieżę. Ok, tutaj pewnie mieliśmy około dziesięć procent, także fajnie, że to siadło za pierwszym razem. No i tutaj mieliśmy pięć procent, nie? Tutaj mieliśmy pięć procent i te pięć procent dosyć szybko padło w sumie. Chciałem powiedzieć, że może być problem, żeby to padło, ale, ale jednak dosyć, dosyć tak naprawdę szybko się nam z tym udało uporać, więc fajnie. No i tutaj kolejny raz chyba mieliśmy dosyć w porządku procenty, także możemy spróbować jeszcze tego pana kliknąć. Ok, mamy itemek tak naprawdę pod wszystkie cechy. Jest tutaj, o, fajnie, dla Barbarka, elegancko. Myślę, że tutaj możemy to w ten sposób zrobić. No i od razu kolejna wieża nam siada. No i mamy itemek dla Kunegundy. Dobra, nie będziemy tego wymieniali, bo to nam się w tym momencie jakoś mega mocno nie opłaca. No bazówki tak naprawdę mam bardzo do, dokokszone. Hmm. Dobra, tysiąc pięćset, tysiąc czterysta. No i teraz powiedzmy wszystko dajmy wytrzymałość, nie? Dobra, spoko. No i teraz możemy sobie spróbować dobić tam dwieście piętnasty level z tego tornada. Może się uda, zobaczymy. Fajnie by było. Oj, tutaj widzę, nie mam zbytnio miejsca, kurczę. Dobra, zróbmy sobie tak. Jeden itemek dam do kociołka z racji, że, że potrzebne nam jest miejsce. Tutaj sobie dobijemy do tysiąc pięćset dziesięć od razu. Ok, no i tutaj tysiąc czterysta powiedzmy dwadzieścia, spoko, siadło. O, Milo widzę w ogóle sto, sto, sto osiemdziesiąty level, także bardzo ładnie. E, czekajcie, bo mi się telefon już rozłącza, dzisiaj już i tak raczej lochów nie będziemy klikali, więc sobie szybko go podłączę do ładowarki. Musicie mi wybaczyć, możecie sobie w tym czasie oglądać tak naprawdę, jak sobie radzimy z tornadkiem obecnym, <laughs> więc coś tam możecie sobie popatrzeć, a ja w tym momencie sobie szybko podrzucę telefon pod ładowareczkę. Dobra, siada. Ładuje się także fajnie. No i akurat <laughs> z tą próbą zrobiliśmy to tornado, więc fajnie, że widzieliście zwycięską, zwycięskie podejście tak naprawdę. No i tutaj z tornadem będą schody pomału, nie?
Zresztą widzicie, że tutaj nawet braciszek tak nie pada. Braciszek tak w tym wypadku jest na nie. <laughs> Dobra, czekajcie, posprzedajemy sobie itemki. Możemy sobie wziąć w sumie tą miksturę, nawet te dziesięć klepsyd, bądźmy hojni dla naszego handlarza itemków. No i tutaj trzeba tego herszta rabusiów przeklikać, no i tutaj mak. No i mamy jakieś buciory, buciory, które, które mają plus pięćdziesiąt osiem dla nas. Więc to sobie możemy wymienić. Możemy sobie wrzucić ten klejnocik. I teraz tak, panowie i panie. Ulepszamy to razy dwa oczywiście. Spoko. I możemy sobie w sumie to i to wymienić. Tylko kurczę, ja już nie mam zbytnio grzybków, więc fajnie by było. To boli. Ja wiem, że to boli, widzowie. Wiem, że to boli, <laughs> ale w tym momencie nie jestem w stanie nic innego zrobić niestety. Więc sobie musimy zrobić to w ten sposób, ale, ale kurczę, no trudno, trudno. Niech to tak będzie. A właśnie, tutaj w ogóle będę mógł chyba sobie znaleźć ten itemek jeszcze. Eee, tylko czy teraz? Dobra, dajmy jeszcze powiedzmy jedną próbę. No dobra, nie będziemy tego szukali na siłę. Eee, mamy sześćdziesiąt grzybów, więc fajnie by było jeszcze wbić poziom za te grzybki, fajnie siadło. No i sobie możemy wydać chyba wszystko na tornado, spróbować się zakręcić fajnie jakoś. Mm, no, dawaj koleżko. No do pierwszego powiedzmy wojownika, fajnie. E, I tak myślę, że to jakoś w miarę spoko siadło, więc jest git. E, nie narzekam, że tak powiem. Dobra, tutaj trzeba do tysiąc pięćset trzydzieści podbić nasze statystyki. Ok, no i tutaj tysiąc czterysta dwadzieścia pięć. No i wygląda to całkiem nieźle jak na, jak na niedzielę. E, progresik w ten weekend wbity dosyć niezły, bo tutaj chciałem tak naprawdę, żeby pod koniec weekendu był ten poziom, powiedzmy dwusetny, jest dwieście trzynasty, znaczy dwieście piętnasty. Tutaj w ogóle fajna, fajna bitka. Myślę, że to może was dosyć <laughs> rozśmieszyć, bo mnie to rozśmieszyło. E, no dosłownie je jednym ciosem, nie? Tak naprawdę gościu spłynął. Ile mu, mu zadawaliśmy? pięć baniek, nie? Czyli tak naprawdę całe H P jeszcze trochę. No co, w top trzydzieści jakoś tam się trzymamy, jeśli chodzi o gildię. Mamy Konika, mamy Horizona, który gra w ogóle Paladynem. Mamy Technikala, Psychola, Nemezis i Gładkiego Williego. dwieście pięćdziesiąty pierwszy level się, e, trafił nam, czyli mamy pierwszy tak naprawdę poziom, który jest wyższy od dwieście pięćdziesiątego, więc bardzo fajnie. No i co? No i gildyjka tak się mm, wygląda. Portalik możemy sobie walnąć, bo już dzisiaj nic nie będziemy robili. Je pierwszy już w ogóle skończyliśmy. No tutaj misklikiem strzeliłem, więc lipa. E, co możemy na odcinku powiedzmy dla Mila dać przywódcę, niech ma wariacik, niech, niech się czuje tutaj przez nas <laughs> zadowolony. Dobra, kurczę, to zabrzmiało dwuznacznie, aczkolwiek chodziło mi o gierkę komputerową. E, no i co? No i chyba tyle w tym odcinku, chyba tyle. Nic więcej tutaj do klikania nie mamy. Myślę, że mógł wam się ten odcinek podobać, bo dosyć spory progres poczyniliśmy za tak naprawdę niewielką ilość grzybów, bo tam z trzysta pięćdziesiąt grzybów dzisiaj spaliłem. Mm, tutaj mi się już tak szczerze nie chce szukać mm, pod kontry.
ludzi, także sobie zrobimy to w ten sposób. Ja przeważnie i tak, tak do twierdzy dwanaście trzynaście cisnę na atakach, potem sobie robię to, e, że tak powiem, w sposób, e, w sposób taki, a nie inny, czyli po prostu <laughs> skała i tak dalej, nie? Także dobra, tutaj w ogóle możemy odebrać surkę e, i w sumie tyle, nie? W sumie tyle. E, Następny odcinek w ogóle będziecie mieli S E U sześć, jakby ktoś tam chciał, możemy pod, podglądnąć to konto jeszcze na koniec, wam pokażę, jak to wygląda wszystko. Tak się prezentuje nasza postać. No i tutaj mogę wam powiedzieć, że szukaliśmy max runek e, na tym koncie, a które nam się udało zdobyć, a których nie, no to zobaczycie tak naprawdę na odcinku. A ja w tym momencie się chyba z wami żegnam. To było na tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku już chyba w czwartek. To było na tyle. Siemano.